Mamy na początek naszych rekolekcji fragment Księgi Sędziów, początek właściwie Księgi Sędziów, która jest raczej ponurą księgą ukazującą tragiczne braki w sercach tych, którzy raptem jakby pięć minut wcześniej weszli do ziemi obiecanej, a więc doświadczyli tych niezwykłych znaków, cudów, które Pan Bóg działał na ich korzyść i jednocześnie na ich oczach. I o ile, miejmy nadzieję, no nie jest to obraz nas samych, naszych serc, o tyle jest to przypomnienie, że jest możliwe być blisko tego, co robi Pan Bóg, czy blisko samego Boga, a jednocześnie dość szybko gdzieś tam swoimi drogami wywinąć się niejako z Jego rąk. Próbować jednak po swojemu działać, czy, czy jakoś kombinować. Ale zerknijmy do Ewangelii. Tutaj przychodzi do Jezusa pewien człowiek i to jest o tyle ciekawe, że ten chłopak, tak go określamy w innych Ewangeliach, to też Mateusz mówi później o nim młodzieniec, że on przychodzi sam. To jest jakby taki też dobry znak, że, że coś go pociągnęło do Jezusa, podchodzi do Niego, staje blisko. Niemniej na koniec wiemy, że sytuacja kończy się dość smutno, bo jednak odchodzi. Że ten motyw, który miał, by, by przyjść do Jezusa, nie wystarczył. Coś go jednak odciągnęło, coś go od Chrystusa odepchnęło i w Ewangeliach mamy niewiele przykładów tych, którzy jakby są odepchnięci od Pana Jezusa. Oczywiście nie przez Niego, ale przez coś, co jest w nich. Takim centralnym przykładem jest, jest oczywiście Judasz. Ale też pamiętamy, choćby wielu Żydów już nie chodziło za Jezusem, kiedy mówił o Eucharystii, o swoim ciele, o swojej krwi. Więc jest możliwe podejść blisko, jednocześnie bez zgody na zmianę w sercu nie damy rady pozostać. Być może coś nas faktycznie będzie odciągało czy odpychało. Zwraca zawsze moją uwagę to pytanie tego chłopaka, pytanie numer dwa, kiedy mówi najpierw, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne. Pan Jezus mówi, jeśli chcesz osiągnąć życie, no to zachowuj przykazania, i on pyta, które. Tak jakby faktycznie można sobie było wybrać. I to nie w takim złym znaczeniu, że powiedzmy, no ja tylko kilka, bo wszystko, co Jezus za chwilę wymieni, On robi. Bardziej w tym sensie pewnego bezpieczeństwa, takiego jakby stworzenia sobie przestrzeni, w której wszystko robię dobrze. Tylko że to ja decyduję, co robię. Więc wybieram sobie pewne rzeczy, jakieś być może działania, w których powoli, powoli staję się specjalistą, staję się mistrzem. To mam na myśli oczywiście nie jakieś nasze działalności w sensie obowiązków, ale raczej jakieś takie działania duchowe, jakieś praktyki być może. I robię to naprawdę świetnie. Ale przyzwyczajam się do tego na tyle, że już nie pomyślę, że mógłbym wyjść gdzieś dalej, czy zrobić to, co w zasadzie mówi Pan Bóg. No bo myślę sobie, nie no, ja wszystko robię okej, wszystko robię naprawdę dobrze. Tym bardziej, że widzę innych dookoła, którzy tak dobrze tego nie robią. Więc to daje mi pewną, pewne bezpieczeństwo, pewną nawet satysfakcję taką duchową, że faktycznie no, wszystko jest w porządku. Więc pyta, które, i Jezus te przykazania mu podaje. Też wiele razy o tym się mówi, że Chrystus, podając mu przykazania, zostaje niejako na poziomie działania wobec człowieka. Czyli to są przykazania, które dotyczą człowieka. Nie mamy tutaj tych, które odnoszą się do Pana Boga. Troszkę jakby to była taka prowokacja ze strony Pana Jezusa. Tak jakby mówił, ok, to jest pierwszy krok, to jest pierwszy stopień, pierwsza część. I być może Jezus chciał go poprowadzić dalej, bo pamiętamy doskonale, że w Dekalogu mamy te przykazania, które najpierw odnoszą do Pana Boga i dopiero potem przechodzą niejako na, na człowieka. Chrystus zaczyna jakby od drugiej strony, od, od tych, które dotyczą naszego bliźniego. I, i chłopak na to odpowiada, no nie no, to wszystko robię, tego wszystkiego przestrzegałem. Ym, I tym, co chyba najbardziej dla mnie jest y, takiego znaczącego w tym fragmencie, to sposób, w jaki ten chłopak myśli, to przynajmniej wynika, zdaje się, z jego słów, o życiu wiecznym. Bo mówi na samym początku, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne. Słowo otrzymać dosłownie y, oznacza mieć, mieć w posiadaniu. Są inne tłumaczenia, które, które na polski to przekładają, aby, co mam robić, aby posiąść życie, życie wieczne. Ale generalnie chodzi o to, że mam je w garści, że ono należy do mnie, jest moje, mogę nim jakby dysponować. Jestem jego właścicielem. I to jest taka kategoria, która chyba odpowiada w ogóle jego myśleniu. Bo tam na koniec oczywiście Jezus mówi o, o tym, aby oddał posiadłości, aby wyrzekł się kontrolowania wszystkiego, co ma. I mówię o tym dlatego, że Chrystus, kiedy odpowiada, jeśli chcesz osiągnąć życie wieczne, zachowuj przykazania. Więc On mówi, co mam czynić, aby mieć życie? A Chrystus używa innego słowa greckiego, jeśli chcesz wejść w życie, zachowuj przykazania. Więc chłopak mówi o własności, o posiadaniu, A Jezus mówi o wchodzeniu, o tym, że jest to jakiś proces, jakaś droga, jakieś odkrywanie, podróż. I jeden z komentatorów tak kapitalnie to opisał, mówiąc, że Jezus chce jakby zmienić myślenie chłopaka z rynku czy ze sklepu, gdzie można coś kupić, wziąć sobie, zdobyć. Chce przemienić jego myślenie na, na kroczenie z Jezusem, na drogę. Bo Jezus za chwilę powie, chodź za mną, jakby bądź na tej drodze ze mną, bo i tak sam nie wejdziesz, nie ma szans. On mówi, co mam dobrego czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Chrystus mówi, ale tylko jedno jest źródło dobra. Nie możesz mieć dobra, nie możesz uczynić czegoś, co będzie twoje jako dobre, bo tylko Bóg jest dobry. Jeśli masz cokolwiek dobrego w sobie, to jest to Jego. Masz to na zasadzie wypożyczenia, On ci to dał, ale, ale jest to i tak cały czas Jego. Więc zdaje się, że to chłopak ma zupełnie pokręcone myślenie o tym, już nie tylko jak zdobyć życie wieczne, ale w ogóle czym jest też życie tu na ziemi. Tak jakby można było coś mieć i na podstawie tego, co mam, budować swoją wartość, czy też patrzenie na drugiego człowieka, na Pana Boga. Jest to o tyle niebezpieczne, że źródło zbawienia w gruncie rzeczy byłoby we mnie. Jeśli ja coś zrobię, no to będę zbawiony. Oczywiście jest tak w pewnym sensie, no bo na podstawie naszych czynów jesteśmy zbawiani, ale nie w sensie, ile sobie zdobędziemy, to Pan Bóg to wyliczy i powie, no dobra, dobra, okej, to ci tyle daję. Tylko raczej chyba patrzy, jak my to robimy, na ile się angażujemy, ile serca w tym jest, co, co próbujemy robić. I nawet jeśli komuś niewiele na koniec wyjdzie, niewiele zdobędzie na koniec, ale naprawdę całym sercem działał, tyle ile mógł robił, no to życie wieczne otrzymuje faktycznie jako dar. Wchodzi przez te drzwi. Zresztą to, co Jezus mówi, jeśli chcesz wejść w życie, zachowuj przykazania, to w Ewangelii Mateusza to określenie wchodzić bardzo często jest właśnie w połączeniu z królestwem. Wchodzić przed, przez ciasne drzwi czy ciasną bramę, wchodzić tam do domu weselnego w przypowieści o pannach i tak dalej, i tak dalej. Więc to wchodzenie jest, jest związane z, z życiem wiecznym, z królestwem. I na koniec myślę sobie, że kiedy tak bezpieczeństwo nasze, czy jakąś ufność w odniesieniu do życia wiecznego, królestwa, naszej przyszłości budujemy na naszych osiągnięciach, kim jesteśmy, zwykle też jest to związane z tym, kim jesteśmy w oczach ludzi, to komentarz daje nam pierwsze czytanie, ten fragment Księgi Sędziów, że w momencie, kiedy, kiedy naród wybrany, kiedy Bóg posłał sędziego, który wybawił od wrogów, od przeciwników i kiedy ludzie poczuli się na nowo bezpieczni, ale tym bezpieczeństwem ludzkim, Mówili, o dobra, to w zasadzie robimy to, co chcemy. I wracali nie tylko do swoich grzechów dawnych, ale te ostatnie zdania mówią, byli jeszcze gorsi. Ich grzechy były jeszcze większe niż wcześniej. I dopiero kiedy, kiedy byli pozbawieni tej, tej ludzkiej pomocy, bezpieczeństwa, zdawali sobie sprawę, że nie dadzą rady. Więc to mówi Chrystus. To nie chodzi o to, że ten chłopak miał oddać wszystkie pieniądze i stać się żebrakiem. Chodzi o to, żeby oddać to, na czym polega, co, co jest podstawą jego bezpieczeństwa. I być może też i my warto, żebyśmy zerknęli do naszych serc, co sprawia, że jakoś czuję się bezpieczny, że, że wy się czujecie jakoś w miarę komfortowo. Być może troszkę spoglądając gdzieś tam na boki, na innych, że nie wiem, jestem lepszy w tym czy w tamtym, to mi bardziej wyszło, tu są jakieś osiągnięcia. No bo w gruncie rzeczy Chrystus mówi, oddaj to wszystko. Sprzedaj to wszystko, daj ubogim i się nie przejmuj jakimiś super osiągnięciami, tylko po prostu idź za mną, a w ten sposób wejdziesz do Królestwa. Dzięki mnie, poprzez relację ze mną zdobędziesz życie wieczne, bo oczywiście idąc za mną będziesz wypełniać te wszystkie przykazania, ale moją mocą. I tak mi się wydaje, że jest to takie bardzo pocieszające, bo patrząc na siebie, to jakby Pan Jezus mi powiedział, chcesz osiągnąć życie wieczne? Ja mówię, no pewnie. A on mówi, no dobra, no to w takim razie zachowuj przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czci ojca i matkę, miłuj bliźniego jak siebie samego. Nie wiem, czy bym mógł tak czystym sercem odpowiedzieć, jak ten chłopak. Ja tego przestrzegam od dawna, od młodości, wszystkiego. O, to już tam nic nie brakuje. Nie wiem, więc w zasadzie nawet nie mam tej takiej gwarancji ludzkiej. Dlatego tym bardziej chcę prosić Pana Jezusa, żebym mógł iść za Nim, nie tylko podejść do Niego, coś tam załatwić i już być dobrym i już mieć w kieszeni życie wieczne, ale podejść i zostać, pozwolić się pociągnąć, żeby iść za Nim, ale na Jego zasadach. Tak jak On tym będzie kierował, co zawsze jakoś wyciągnie nas z tych stref komfortu, takich bezpieczeństw, które sobie sami jakoś tam fałszywie tworzymy. Ale dzięki temu faktycznie zdobywamy tę bliskość z Panem, która nas doprowadzi do nieba. Niech On obdarzy was pokojem.